Całe życie wydaje mi się, że poznajemy siebie, prawda?
Mhm.
To nie jest takie oczywiste, że każdy wie, co mu tam w duszy gra.
Mhm.
Ja na przykład jak miałem tam lat 20 parę, to wydawało mi się, że chciałem być Zappą po prostu i strasznie chciałem robić jakieś takie dziwne rzeczy. No tylko problem polega na tym, że gdzieś głęboko w środku ja nie jestem Zappą. I dużo lepiej koresponduje ze mną prosta muzyka, że to jest moja największa siła. Musiałem tego się nauczyć. Najpierw porobić te super dziwne numery, żeby się okazało, że to fajnie, ale one są średnie. Jakby do Zappy to kompletnie nie fika. Jak gram proste rzeczy na 4 akordach i pozwalam sobie jakby, pozwalam tej energii płynąć przeze mnie, no to wtedy mam jakąś super moc i na koncertach mogę robić jakieś wyjątkowe rzeczy, nie?
Mhm.
Tylko musiałem gdzieś tam do tego dojść, że właśnie to było słuchanie głosu serca, że chciałem udowodnić sobie i światu, że jestem mądrzejszy niż jestem, a potem się okazało, że no jestem taki, jaki jestem i jakby trzeba było to zaakceptować i iść za tym, nie?
Mhm. Mhm.